Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam i zapraszam do dzisiejszego rozważania Słowa Bożego. Duchu mocy, daj nam moc miłości, która nie cofa się przed żadną przeszkodą, aby dotrzeć do umiłowanego. Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi mój Ojciec. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Moi drodzy, mamy dzisiaj pierwszą niedzielę lipca, początek wakacji i słyszymy piękne słowo, które Pan Jezus kieruje do nas. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Może, moi drodzy, na początku tych wakacji, a jednocześnie na końcu kolejnego roku szkolnego, czujemy się zmęczeni, obciążeni, utrudzeni. Więc to słowo, ono się jakoś bardzo wpisuje w naszą obecną sytuację, nasze doświadczenie. Mamy prawo być zmęczeni, obciążeni naszą pracą, szkołą. Też ten czas, który za nami, czas epidemii, która w jakiś sposób jeszcze trwa, ale to, co za nami było, było takie bardzo obciążające, nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Jezus dzisiaj zaprasza nas do tego, żebyśmy właśnie przyszli do Niego, żebyśmy przyszli do Pana Jezusa z tym trudem, umęczeniem, żebyśmy u Niego szukali pokrzepienia.
I moi drodzy, to słowo, ono pokazuje nam kilka takich ważnych rzeczy. Po pierwsze, mamy prawo być zmęczeni. Umiejętność przyznania się, często nawet przed sobą, do tego, że jestem zmęczony, utrudzony, że potrzebuję odpoczynku, potrzebuję wsparcia, potrzebuję pokrzepienia. Nieraz, może czasami jest się trudno do tego przyznać. I nieraz może gdzieś też my wypieramy tą potrzebę odpoczynku. Tak wiele różnych spraw, zajęć, które cały czas wydaje się nam, że musimy zrobić. I to sprawia, że nieraz gdzieś zaniedbujemy tą bardzo ważną sferę naszego życia, jaką jest dobry, zdrowy odpoczynek. Poprzez tą Ewangelię Pan Jezus dzisiaj chce nam powiedzieć, byśmy zadbali o dobry odpoczynek w swoim życiu. Zresztą zwróćmy uwagę, że Pan Jezus też odpoczywał. On nie nauczał cały czas, nie uzdrawiał dzień i noc. Owszem, bardzo dużo czynił dla ludzi, ale potrafił też na jakiś czas się odsunąć, odpływał na drugą stronę jeziora. Bardzo często w czasie tego odpoczynku modlił się, rozmawiał z Ojcem, ale jednak odpoczywał. Dawał sobie prawo do odpoczynku. Zresztą już w Księdze Rodzaju słyszymy o tym, że Pan Bóg stwarzał świat przez 6 dni, a siódmego dnia odpoczywał. I tak samo my, moi drodzy, mamy pracować, trzeba pracować, ale trzeba też umieć odpoczywać. I Pan Jezus w tej Ewangelii pokazuje nam też taki ważny kierunek tego odpoczynku, bo odpoczynek odpoczynkowi nierówny. Czasami może być tak, że po jakimś urlopie czy po jakimś czasie odpoczynku czujemy się jeszcze bardziej zmęczeni niż przed. Odpoczynek jest sztuką. Sztuką jest odpoczywać w sposób dobry i zdrowy. Pan Jezus dzisiaj pokazuje nam pewien kierunek odpoczynku. Tym kierunkiem jest On sam. Mamy przychodzić do Niego. Nie znaczy to, że podczas urlopu mamy się bez przerwy modlić.
Ale z drugiej strony ważne jest, byśmy w czasie odpoczynku pamiętali o modlitwie. Byśmy nie zapominali o Eucharystii, o osobistej modlitwie, spotkaniu z Panem Jezusem. Nieraz jest takie niebezpieczeństwo, szczególnie jeśli gdzieś jedziemy na jakiś urlop, wyjeżdżamy do innego kraju. Czasami dobrze się też zorientować, czy w miejscu, w którym będziemy, jest Kościół, jest możliwość uczestnictwa w Eucharystii. I ważne jest to, żeby będąc gdzieś na wypoczynku, no właśnie pamiętać o modlitwie. Może wśród wielu różnych rzeczy, które zabieramy, zabrać ze sobą Pismo Święte, czy też jakąś dobrą książkę religijną, której nie mamy czasu czytać w ciągu roku. Czas, który oddajemy Panu Bogu, nawet nasz czas odpoczynku, nigdy nie jest czasem straconym. I tak jak mówi Pan Jezus, On chce nas pokrzepić, czyli chce nam dać wytchnienie i łaskę dobrego odpoczynku. Bóg uświęca każdy czas, także nasz czas wolny, czas, w którym wypoczywamy. A zatem, moi drodzy, na bazie tego dzisiejszego słowa, po pierwsze, zadbajmy o dobry i zdrowy odpoczynek. Zaplanujmy sobie urlop, jeśli jeszcze tego nie mamy zaplanowanego. I zadbajmy o to, by ten czas odpoczynku był również czasem, który spędzimy z Panem Jezusem. Bardzo Wam dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.